Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z Minecrafta. Nie wiem, czy jest dźwięk, jest dźwięk, dobra. Generalnie jestem na serwerze, nie wiem, czy to są dedykowane serwery, czy nie, ale tutaj budujemy się. Tam szybko pokażę, wszystko zmienię scenę oczywiście, bo przecież zapomniałem. Johnny mi tutaj nawalił, to tutaj na live zaczęliśmy budować ten, więc teraz idziemy na arenkę, podobno będzie jakiś event i odblokuję Discorda.
Zostaw.
Ale swoją?
Ech, ech, ech.
No, zrób. A, jedzenie, tam, tam, na podłodze jest taka skrzynka, na wejściu samym.
Dobra. Jezu, czemu to się zamyka?
Na podłodze jest, na oglądam twojego live'a. Na podłodze tam jest jedzenie, na samym dole, na
To nic nie ma.
Czy wy widzicie?
podłodze.
Dobra.
Nie, ten, nie wiem, masz opóźnienie. O to, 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 to. Tylko zru- ta druga, druga. No.
No wiem.
Tak właśnie zdziwiłem się, że tak dużo ludzi jest.
No, Kronos wypromował.
<laughs>
No rekord prawie dwadzieścia.
<laughs> dwadzieścia ludzi.
Masz chłopak zasięgi.
Mm.
A, aż mnie żeś wciągnął.
Eee,
Co oni tu robią? Aby nie rozwalili tylko straganów.
Dobra, Johnny, bo ja nie wiem, gdzie mam ten... Ja pierdolę. O kurde, ludzi, dziewiętnaście.
Tak wygląda ten serwer. W opisie będziecie mieli gdzie, jak się do niego dostać, żeby tylko grać.
Dobra, rzucę to byle gdzie, potem Johnny pochodzisz, to sobie
Ta se pochodzisz, to se pozbierasz.
porzucasz, gdzie będziesz chciał.
Ej, a jak się robi taki klocek? Gdzie jest ten R G?
To jest?
Halo tu.
T P A?
Za, za tobą.
Ej, czemu keitów nie zostawiłem? Kto mnie tu dał?
A, no to wytepaj na homo jak tak. No ja, bo no...
O, tu jestem, widzisz mnie?
Czekaj, skrzynka.
O, chodź.
Może do s- Ender Chesta wszyscy.
Mogę jakąś skrzynkę, żeby swoje ity schować?
No tu, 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 tu macie, tu macie.
Johnny.
No nie bić się!
A to ten rzuca.
Odłóż, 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 szarki odłóż i te.
Znowu do wody nie trafiłem.
I wszystkie, nawet zbroje.
Czego to się znowu tepnął?
Bo ja tepam, bo nie, nie, niektórzy nie odkładają itów.
Ale ja chcę ity odłożyć, nie zostaw mnie.
No Kronos, odkładaj, tu masz ity, tu, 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 Kronos.
Nie, nie, nie dotykaj mnie.
Gdzie?
Nie wiem, czy <laughs> nie będzie za głośno to wszystko.
Tutaj, patrz, tu masz skrzynkę taką, taką siebie, taką, taką.
Ja włączę muzykę jeszcze, poczekam chwilę. Dobra. Muzyczkę włączyłem.
Ja go muszę zabić, tego jeden H P, bo on mi zabija ludzi. Ale czemu wy itów nie odkładacie? Odłoży... Weź napisz na tym czacie, żeby odkłada, żeby odłożyli ity. Wiedziałem, że to będzie ciężko zrobić.
A ten. Y, To będą jakieś miecze, bo nic nie mam, czy coś takiego.
Będzie, będzie, musicie wszystko odłożyć.
Dobra, ja odłożyłem.
Daj się przemacać.
A, no nie odłożyłeś, zbroja, zbroja Kronos, zbroja Kronos. E.
Z a, zbroję ściągnąć, kurde.
No. No, zaraz każdy...
Tutaj Szarki stoi na bramce, nikogo nie puści.
Ej, czemu ja nie mogę? A tak zrobić, dobra.
Dobra, zaraz damy jedzenie, spokojnie.
Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna.
Kurwa, z diamentami.
Proszę, proszę, proszę.
Ej, to się bije. Co?
Tutaj ten jeden H P cały czas leje.
No właśnie, ja, ja go chyba skikuję. Ale skikowany. No może się ogarnie.
Yy, a potem gdzie to się itki wyciąga?
Jezu, jak on to szybko dzisiaj zbudował.
No właśnie w tej skrzynce ona będzie tutaj stała. Dobra, ko koniec odkładania, koniec odkładania.
Tu jest skrzynka. W tej samej?
No w tej samej.
Tak, później sobie podnosisz z tej skrzynki. Ta skrzynka jest jak gdyby tylko do twojego inwentory.
Mhm.
Barrier block. Dobra, e, T P, czekaj. T P, al.
Dajcie mi jakieś jedzonko? Co jest?
Nie wiem, no zrzucają nas po całej mapie.
Nie, bo ja tepam.
Ale mi weszło,
No.
Co ja mam tu robić?
o nie bają chyba wyszedł.
O co chodzi?
Masz stać.
A kto idzie ten pierwszy tam walczyć?
Będzie zaraz losowanie.
Po co mi te żarcie? Kto chciał żarcie? Bo mi niepotrzebne.
No nie rozwal tego.
O, poblokowane klocki są.
Dobra, zaczynamy. Czekaj, teraz was tutaj tepnę. Dobra, wszyscy są tu, dobra, wszyscy tu są.
Wow, wow.
Dobra. I gitara siema. Dobra, to jak losujemy czy co?
Komuś żarcie dać?
Kto chce pierwszy? Albo to dobra, czekamy te dwie minuty. Nie w...
Jeszcze dwie minuty.
Zakaz T P A.
Dlaczego w kącie stoi?
Znaczy...
Na tym serwerze są takie lagi, że my wywala z czym cię? Nie ma lagów żadnych.
Nie, nie ma tego.
O, on ma lagi. Patrz, serwer jest...
Ty musisz mieć coś z netem, bo ja nie mam normalnie wszystko.
Serwer jest dobrze zrobiony.
O, serwer.
Ktoś chciał żarcie? Kto, kto chce żarcie, może przyjść do mnie, to dam.
Znowu miałeś wszystko odłożyć i to żarcie zostawiłeś?
Nie, bo ktoś mi dał.
No to możesz mieć, możesz mieć, możesz mieć.
I
Jedzenie możesz, ale... Ale nie możesz, wiesz, ja będę wszystko sprawdzał.
Dobra, ja wyrzucam. Ko- Kto chce, łapie żarcie.
Schowam się po końcu.
Kto pierwszy idzie tam bić się?
No, spokojnie.
Ja mogę.
To co, Kronosa bierzemy.
Czekaj, trzeba zamknąć, trzeba zamknąć, trzeba...
No dawaj mnie pierwszego z kimś. Ja nigdy nie biłem się, więc przegram. Ha.
I ty idziesz, jaki kolor wybierasz, Kronos?
Nie wiem.
Sinokoperkowy róż, pasuje mu pod kolor oczu.
I co teraz?
No, wybieraj kolor, niebieski, czerwony.
Ja mam wpisywać gdzieś, czy tylko...
Nie, wybierz kolor. Weź to otwórz, otwórz to.
Dawaj, niebieski.
Ej, otwórz.
Któro?
Czekaj. Albo dobra. Chodź tu, Kronos, chodź, ty, ty to to wiesz, posłuszny. No weź, <laughs> weź zamknij.
Słuszny.
<laughs> Masz tu skrzynkę, weź sobie wszystkie ity.
Aha.
Ale nie walka, a no tak, dobra.
Ej, nie mogę wziąć.
A jak, nie masz otwierać?
No nie mogę otworzyć.
A no to czekaj.
<laughs> Światło wam załączę. To nie wiem, czy nic się nie wije.
No właśnie, dobry serwer.
Wolf C jeden na jeden.
Ja nie wiem, to Wolfiego, do... ale Wolfie to grał, ja nie pierdzielę, jak jestem z kimś takim, kto i nie grał.
Jasno się zrobiło, nie?
Jak kurde, ile? dziesięć godzin przegranych? No może więcej.
To i tak dużo.
Hmm.
Dawaj, dawaj, dawaj te bronie, no.
Szarki na ciebie się wylosowało, sorry.
<laughs>
Dobra, no daj mi... Nie mam nic.
Dobra, daj mu i ty, daj, ja już zaraz mu, albo ty daj, jak chcesz.
Dobra, mam i tylko już zakładam sobie. Czy telefon do mnie dzwoni, to nieźle.
To czeka, poczekamy, poczekamy.
Nie, nie, ja nie będę odbierał, bo to Michał dzwoni, to ja już.
Jeszcze ma, o, już się zaczyna. A, dobra. Dobra. Przygotuj się.
Dobra, jestem gotowy.
No dobra, to startuj. Bijcie, bijecie się zaraz, uwaga. Go.
Z kim ja biję się?
No, sZaRki.
Ale mnie porobi pewnie.
Chyba.
A jabłka kiedyś je.
Jabłka się jak masz, nie wiem, powiedzmy pięć cztery serduszek.
No i jest, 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 jest.
Ale on mnie bije.
No to nie możesz przestawać, ulecz się. Ja już za późno.
Jedz jeszcze.
<laughs>
Udało mi się.
Mogę, mogę, mogę go bić cały czas.
Dobra, ja cię Kronos tepnę tutaj. Kompas, dobra. I tak.
Bo jak ja jem, to on bije mnie.
Ej, na górze tepajmy, na samą górę, a właśnie, czekaj, oni tu są.
A ja mam odrodzenie wziąć, tak?
Tak.
Tepaj mnie, no.
Czekaj, na samej górze trzeba...
Damonik, dajcie mu jedzenie, bo on biegać nie może.
E, zejdź, e, tam na dół zejdź, jak możesz, zejdź, tam na dół.
Mhm.
Czekaj, czekaj, no ty.
A to co teraz?
Mogłem się bić cały czas.
No mogę się bić.
A czemu ja przek...
Nie.
Nie, no weź Johnny, to... to, to, to...
Złaź tam na dół, dobra.
Ale to ja człowieku też jestem lejkiem w tym.
No złaź tam, Jezu, czemu oni... No schodź.
Dawaj, nie tepaj, czemu ja na tym spawnie?
Czekaj, nie, bo ja muszę oga-, weź pomóż mi, żeby ich na dół ze-, zwalić, bo oni tu są na górze łażą.
Kurde, mogłem się bić cały czas, a
Bo...
Zejdźcie, wszyscy, wszyscy z górnego piętra niech zejdą na dół.
nie wyleć.
Ej, czemu wy tam się bijecie? Zaraz bany dam.
Bo tego.
Na dół, na dół, wszyscy na dół.
Musisz mieć tu...
Wszyscy na sam, na, na sam dół, tam na dół, tam, tam.
Słuchaj. Ale to musisz mieć tego.
Kurde.
Wiesz co?
Muszę każdego dobra, ja robię T P L.
Zamurowane... Ale te drzwi muszą być...
Tylko zablok- E, nie, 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 nie,
Jak coś, to ja kolejną osobę biorę.
Ty mnie, taki useless.
nie, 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 jeszcze nie bierz.
Jeszcze nie?
Nie, czekaj, bo ja, trzeba, trzeba ogarnąć, że ci, co grali, byli na samej górze.
Ktoś to w ogóle zapisuje?
Nie, mają się zapisywać.
Remis.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Czekaj, w notatniku będę.
Dobra, już wszyscy to są te pięć. Teraz tak, na samą górę to idzie tak.
Jo.
Yy, a, czekaj, ja muszę tylko jeszcze tu oddzielić. Będzie trochę zniszczona arena, ale no, żeby to wygląda, żeby się nie pomylić.
Wygrałem. Ile osób jest?
Więc tak, tu będą winy, czyli zielony.
Dobra, ja sobie już zapisuję.
Dobra, ja sobie włączę pauzę.
Czekaj.
Ej, te schodki przygotują, bo praktycznie nie widać
Kolejna walka.
Ej, ale w-, zamknąłeś, otwórz.
areny. Słabo widać. Już trzeba skakać, żeby coś obejrzeć.
No, trochę tak.
Trzeba skakać, żeby coś widzieć.
Szkło powinno być, nie?
Mhm. To byłoby, bo te płotki przeszkadzają.
Ale się leją.
To już zaraz była walka.
Mnie też była, tylko że niepotrzebnie jabłka.
O, no i teraz tak. E, Rejson prze...
Rejson prawie za...
A, gram w gry przegrał?
Nie
Tak, gram w
Ja nie wiem.
no, został zabity.
gry przegrał.
Rejson przegrał.
Czekaj. Ja już nie, nic nie widzę. Nie, Rejson?
Gram w gry idzie tutaj.
To gram gry jest tam na dole?
T P gram w gry Johnny tutaj.
Celowo musisz te płotki zmienić na szyby, bo nic nie widać.
A Rejson?
No.
A tak, Rejson wygrał?
Żeby chociaż można było skoczyć, czy co na to.
Ty idziesz tutaj.
O, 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 ja też chcę.
Gdzie ja jest?
Ale tak słabo, bo to tutaj podłoga jeszcze przeszkadza. Te na dole klocki.
Dobra, nie.
O, o! To całkiem jeszcze tutaj powinien zniszczyć jeszcze te dwa. Tutaj o, tutaj jeszcze, jakby co.
Naczelny budowlany.
O! Teraz w miarę, w miarę jest ale elegancko.
Dobra, teraz następne ludzie. E, aha, gram, ja nie mogę. Czemu rozwaliłeś? Gram w gry uciekł.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę.
Jak to uciekł?
No czekaj, te zamknij jeszcze raz.
No.
No co oni robią?
Okej.
Ja nie wiem, co tam oni...
Miał laga.
Jeszcze trochę trzeba dopracować te eventy.
Oni jedzonka potrzebują?
Wal, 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 wal. No dawajcie, bijecie się. A jak
Czemu on stoi jednym w miejscu?
Bo nie umie się zalogować, dobra, przegrał jak tak. No czemu go nie da się bić? Dobra, to nieważne, on przegrał.
Niezalogowany.
T P. No to nie, nie ma, nie ma czasu.
Laga ma? Czy nie mam log... Co?
Nie za późno, czyli on wygrał. I, albo nie, jeszcze zrobimy jeszcze raz again. Chodź tam.
To, to ja tak długo nie chcę tak siedzieć, bo to nudno się robi już.
E.
A to Wiszymcio, nie wiem, to ty musisz coś mieć z internetem, bo przecież każdy ma okej, ja mam okej.
Teraz
Przecież widzisz, płynnie wszystko chodzi. Więc to nie jest u nas serwer czy coś.
robią.
Nie wiem, to...
No takiego mi chłop klepie.
Co za... Weź go kliknij stąd.
Noc się robi.
Już zaraz zrobię dzień. No, zaraz chyba coś mi trafi i zaraz ich wszystkich zabiję. No i dziękuję.
To musicie mieć, mówię, serio, z internetem.
Dobra, e, otwieraj już, otwieraj już.
Idę.
Bo ja, ja nie mam. Bo dajcie mi, nie wiem, szynszy żarcie chce, Wolfie chyba, nie wiem.
Ale no oni mają jabłka, jak będą walczyć, to dostaną jabłka.
A jabłka będziecie mieli, to sobie zjecie na, na luzie, więc spoko.
Bo jest walka.
Przed, przed wejściem co zjecie. Ale gram gry, serio musisz, ja mam live'a, ty musisz tak mi przepykać? Ogarnij się, bo dostaniesz kika.
O, ale porobił. Hushi, dobra, T P Hushi do Szarkiego.
O, ktoś mi żarcie dał.
No ja nagrywam, co chcesz?
Już się jabłka znajdzie sobie przed wejściem, jabłko.
Zaczyna się kolejna walka. Nic, na razie poczekamy, aż włączę pauzę.
Przecież, no na luzie.
Czekamy, aż będę miał kolejną walkę. Dobra, wracamy do
Preskę taką zrobić, nie? Wszyscy się
No można.
imprezy.
zbierają w jednym czymś.
Yy, Szarki, ile masz złotych?
Muzyczka, jedzonko, picie,
jedenaście złotych.
Nie mam nic. Zabraliście mi wszystko.
O.
Jedz. Jedz. Masz co wygrać.
tańce, bigibańce.
I jeszcze miecz.
Tylko w Minecrafcie chyba się nie da tańczyć, tylko skakać i kucać. <laughs>
No da się i skucać.
Szarki, mu- Szarki, musisz to wygrać.
Mówię, to to i to.
Dobra.
Ale jest o co walczyć, tyle powiem.
Ja bez klatki się bije? Aha.
Johnny, dawaj, powiedz kiedy start.
No już, przygotowani są.
No właśnie, jeszcze weź sobie Bad Boy ładny pomysł wymyśli, że... Kto to bije? Jakieś zombie tu są.
Co zombie.
Że wymyśli Bad Boy, że można zrobić wojny magazynowe.
Czemu oni się biją
No może.
Fajnie, fajnie.
poza tym? A nie, to... z- Czemu opuścili arenę? A to przegranie opuszczają, okej.
No.
Demony, spoko, spoko. A można już opuścić?
No nie, no ty masz live, oglądaj.
No oglądam.
Ska skazany jesteś.
A to już jest już win, to już
O!
Oj,
ostatni.
Wolf wygrał!
Szarki.
A ile brakowało? Ciekawe.
Kto, kto wygrał?
Miał dużo, siedemnaście H P.
Wolf.
Dobra, Wolfie, dawaj i ty dla mnie.
T P Wolf y, Hushi.
Aj.
A jeden H P jakiś typek pisze, jeszcze ja.
Biorę szynszyla, biorę szynszyla.
A ja biorę jeden H P.
Nic, pokażę wam jeszcze finał, jak będzie wyglądał.
Zobaczymy, jak
Kto, kto, kto wygra.
No ale kiedy będzie już końcowa walka?
Źle pewnie robiłem.
A właśnie i, i,
No nie wiem.
Mogłem to trochę inaczej rozegrać.
Nie no, ja już przegrałem, ja tu czekam, kiedy będzie końcowa walka, żeby wiedzieć, kto wygrał.
dobra.
I to zgarnie nagrodę.
Dawaj. Czemu nie się bije? Zaraz wszystkich pobanuję. I czemu ktoś to zgrifował?
Ja nie wiem.
Czekaj.
Ja coś siedzę i oglądam.
Ja czekaj, nie startuj jak coś, bo coś y, sprawdzam.
No.
Arrow. Ajajaj, Arrow, no serio.
Idziemy zobaczyć.
Musicie grifować.
Ile jeszcze osób, ile jeszcze osób zostało, żeby już końcowa walka była?
No właśnie, ja bym chciał ją zobaczyć, ale nie mogę wejść.
Raz, a, no, no, czekaj.
No bo ja czekam i...
T P, jak się, y, Szarki, Kronos, Kyhyra.
Mm.
A co, ja bić się będę?
Nie, będziemy oglądać.
Nie. No dawaj, startuj już.
A, on do mnie, dobra. To kiedy ta końcowa walka, no? Ile osób jeszcze?
No, jak wybiją się wszyscy praktycznie.
O.
A ile jeszcze?
No, ajajaj.
To, y...
jeden H P, T P,
Dobra, teraz będzie finał.
Johnny, y, link niby do serwera, jak to wrzucasz, nie działa.
jeden H P.
To ja biorę Wolfa teraz.
Patrzcie, jakiego mam bany hopa.
E, czekaj, czekaj, czekaj. Teraz o trzecie miejsce. Notuj, pamiętaj.
Po trzecie miejsce teraz będzie walka, czyli tak naprawdę
Czekaj, kto wygrał?
E,
Ja się na swojego będę.
najważniejsze walki.
jeden H P, jeden H P, ale notuj, teraz o trzecie miejsce gramy. Czyli teraz biorę... O nie.
Ja Wolfa, ja Wolfa wziąłem.
Cóż.
In.
U was może tak głośno to nie być, ale u mnie to jest tak głośno, że...
Abyś dał radę.
Yy, czekaj, to ja wyciszę i bo chcę powiedzieć.
O nie, to nie to. Czekaj, czekaj, czekaj.
No, Native.
Potrzebuję zbroi. Dobra, w sumie. Wymień, wymień.
Spectator.
No.
Dobra, już czekam. Już, już są gotowi.
Sorry, że tak ziewam, ale już jest późno, też zaraz chyba idę się drzemnąć trochę. To jest o trzecie miejsce walka.
Jeden H P wygra.
Tu niestety nie widzimy.
Teraz o trzecie miejsce.
O kurde.
Jest, koniec.
O, o, trzecie miejsce jest.
A prędko go tam zniszczył, co?
Czyli trzecie miejsce zajmuje yy, Wolf. Za, weź zapisz gdzieś. Wolf zajmuje.
Wiesz, że y, Sużu ma tego? Sużu ma już trzy winy.
A sorry, że alerty się nie pokazują, ale to jest coś z YouTube'em
Ale Wolfa za, zapisz.
Ok, ok.
nie tak. Suwaki ustawiam.
Że to jest trzecie miejsce.
Wolf,
Wolf trzecie miejsce.
Czemu ja nie widzę?
No i teraz finałowa walka jest.
I teraz T P nie.
Sużu.
Tak, finałowa. Ten co wygra, to ma pierwsze, a ten co przegra, ma drugie.
Sużu i...
Ale czekaj, czekaj.
No tak.
Sużu jeden H P, Sużu jeden H P.
Tak.
Dobra.
Czemu?
Ja miałem starą zbroję.
Tam ten.
Dlatego przegrałem.
Teoria spiskowa.
Dobra, teraz o drugie miejsce i o pierwsze. Dobra, czekaj. Yy, macie full H P? E, dobra, startuj.
To już finałowa, tak?
Tak.
A.
A kto z kim się bije?
H P z, z szczurem.
Uciekli.
Poszli, schowali się, nie ma ich.
jeden H P, drugie miejsce.
Ha!
No i mamy po evencie.
Chłopaki, to wygrał?
Ja jest.
Szczur, tak?
Dobra. E, czekaj, kto ma tutaj
Pie,
Bo to nic nie widać.
ten?
kto, kto wygrał?
Szymon. E,
Sużu.
Błażej wycofał komentarz, to nie wiem. Dexion i tak można zagrać. I P serwera masz na przypiętą wiadomość na czacie. Tylko przeczytaj regulamin dokładnie na spawn jak bijesz, żebyś potem nie mówił dlaczego ban i ogólnie.
dobra. E, czekaj, ja zaraz wrócimy. Ja idę z R G zobaczyć, przeliczyć wszystkie głosy.
To idź, ale można już pójść swoje ity wziąć i iść ten?
Cześć, głos.
Czy czekać trzeba?
<laughs> Do roboty chcesz iść.
No bo tak wiesz, no na live'a mam, by ludzie coś umieli co oglądać, a nie.
Tak. Ty, ale zachowaj ten, sanitarne.
<laughs>
Bez od siebie przynajmniej.
No tak. Tu, tu,
Co?
tu, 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 tu.
<laughs>
Co bad boyku? Na piąchy. Lejemy bad boya. Ja, bo serce, dobra, nie bijcie się, bo już umieram. Czy nie umieram, bo dwa, dwa serduszka straciłem. Jaki Discord? Czekaj, bo zaraz Johnny wyślę. Albo czekaj. Johnny zaraz wyślę, bo on miał wysyłać.
Nie widzę. Tu będzie widać. O.
Ale I P masz i tak e, przypiętą wiadomość. A na Discorda zaraz dostaniesz linka, byczku, poczekaj.
Co?
Nie, bo stali już na postumentach swoich, nie?
Mhm.
I Wolf zwalił tego z pierwszego miejsca. <laughs> Zawalają się. Awantura.
Nie bić się, no!
Awantura jak nic.
Po co się bili? Bo nie wiem.
Teraz będzie egzekwo.
Dawajcie szybciej, no bo... O.
Też do roboty wyszedł.
Jak wejść na arenę, byku, już nie wejdziesz, bo już skończył się event, no, pobiliśmy się i trzeba będzie już normalnie będziemy grali. Ale będzie jakoś eventy, będzie coś wymyślać, jakąś może imprezkę, jakby wojnę magazynową jak Bad Boy wymyślił, coś będzie się myśleć. Będzie to fajne, będzie przyciągać ludzi. Więc no. Nawet tytule dawać będzie można. No.
Dobra, włącz.
A itków nie ma, czekaj, zabrał skrzynkę. To nie, to ja jakby, bo ja tam dwadzieścia dwa diaksy rzuciłem. Kurde, nie odpuszczę. Bo mnie tepał, że kurde nie mogłem schować do skrzynki. O ty, uderzyłeś mnie. Nie bij, bo mam trzy serca, nie bijcie. Znaczy mam trzy zabrane, kurczę. Yy, Johnny, dawaj, dawaj, bo on wyciszył, a on poszedł gdzieś indziej, bo on na Discorda potrzebuję, albo czekaj, ja zaraz...
Zobacz, tu już schody są potwierane.
Ja już daję Discorda, bo zanim mu się ruszy, tylko nie wiem, czy będzie działał. Czekajcie. A, jeszcze raz zostanę. A, pierdzie. Mhm. Dobra, moment.
Zabieram to ze sobą. Nie mogę.
Zobaczcie, czy ten Discord działa. Bo nie wiem, skopiowałem.
Tu jest rynek.
Więc możecie zobaczyć i wejść.
Możecie sami wstawiać. Jak, podobno jak tu patykiem naciśniemy na to.
Ja zapraszam na swój prywatny, co nie Discord. Jak to top trzy sprawdzić? Po co ja mam sprawdzić?
Money musisz wpisać, wiesz? Możesz.
No i dobra, dostali hajs.
Przepierdolę.
Wpisałem i co? Wpisałem i co mi to dało? Więc... Dawaj tę skrzynkę, bo i ty.
Dawaj, dawaj.
Dawaj.
Tu.
A może nie. <laughs>
Dawaj, dawaj, tam diaksy są.
Tu, tu.
No dobra, dobra, już.
Działa, działa, to spoko jak działa.
A ja tam mięso mam, głodny jestem.
Johnny, ty pilnuj mu linki wysyłać, bo pytali się do Discorda, ja już wysłałem.
<laughs> Jak otwierają?
Jak się szybciej przeskłada? Ej, ty, a,
Ja właśnie nie masz shiftem.
wszystko? Wszystko, tylko nie bijcie mnie.
To bo kto mnie uderzy, ma bana.
Mm, Ban. jeden H P.
Ej!
<laughs>
Dopiero co wygrał, a ty już bana dajesz.
No już, bo się zaczął bić.
Banuj się!
A, dobra. To, to, to tak można.
No bo przyszedł i zaczął się bić. Słyszałem, jaka klepa była. Mnie to nie obchodzi, kto pierwszy zaczął.
Yy, to tu,
Zbanowałem tamtego, bo tamten zaczepiał wszystkich. Więc to raczej on.
tu, to tu, to tu.
Czekaj, może unbana mu dam, unban. jeden H P i dam mu innego bana. I kto się bije? Zobacz, sprawdź, kto się bije.
Yy, zaraz sprawdzam miejsce do P V P.
Już myślałem, że tu wyskoczę.
Temp, ban.
A nie ma kików?
Yy,
Dobra, ja się z wami serdecznie żegnam. Arena była, zrobiliśmy jeszcze się przy okazji.
Yy, Wolf.
Ja wszedłem tylko na chwilę. Ja trochę...
dwanaście H. No co na dwanaście H?
Wolfie?
Nie, Wolfie nic nie zrobił.
A kto dostał na dwanaście H?
No tamten ziomek. Ej, naprawmy, naprawmy arenę.
Przecież Wolf przed chwilą zabił.
Będą mogli tutaj się bić, jak ktoś chce.
No właśnie zrobiłem, że mogą się bić.
Sobie będą mogli wchodzić.
A bo biłem chyba po spawnem, nic, ale czytałeś, Szymek? Czy ty nie czytałeś tego y, regulaminu?
Czytał, bo nie można nigdzie się bić.
Szymek, czytałeś? Nie, nie pretensje. Ja mówiłem, czytajcie i się stosujcie. No to czyja teraz, Szymek, to wina jest?
Dobra, ja się z wami żegnam, bo zaczynałem się kłótnie.
No to czyja to teraz wina jest?
Jezu, czemu ty dałeś blo, tę barierę?
Na razie, dzięki. Cześć!